Elo!
2 i 0.
Dzisiaj pokazujemy sztuczki.
Widać mnie?
Nie widać. Najlepszych youtuberów.
Dobra, pokażę wam, kto chyba każdy to umie.
Poczekaj. Tak będzie.
Chyba widać, nie? Nie? Nie?
Widać? To jeszcze ja.
Nie, patrzcie. Patrzcie. Kurczę, nie udało się.
Elo. Jagoda Wiśniewska też wchodzi do gry.
<laughs> Najpierw się, okej? Kręcimy. I testy. <laughs> Ale musiałam się tak kręcić.
Poczekaj, patrzę.
No, o wiele lepiej.
Ej, tak złapałam!
A ja kiedyś tak złapałam, nie? Ja kiedyś złapałam chyba tak i tak się kręciło. Ten film. O, tak. Tak złapałam i tak się kręciło. Kiedyś. Dzisiaj, właśnie, dzisiaj. A więc sztuczka.
No więc.
I teraz... Ty kurczę, to nie to. No weź! Ja miałam pokazywać.
Ale to było fajne.
Czyli tak? Boże, jak mi to wystrzeliło! Nie trafi mnie w głowę. Jej!
To teraz ja.
Ale złapała się.
A więc niech sława Fidget Spinnerów nie będzie słaba.
Jak to...
Zostawiajcie łapki w górę, jak ktoś lubi Fidget Spinner. A pokażę wam jedną fajną rzecz, którą Hubert, mój brat mi pokazał, który ma też kanał i patrzę.
Ho, ho.
Poczekaj, widzisz? Jest zwolnione, nie? Kręci się.
<laughs> Tylko powiem mamie, żeby nie wchodziła.
Zobaczcie.
Mama, nie wchodź do pokoju.
Oczywiście my nie mieszkamy razem.
Już załatwione.
Zrobiłam się smutna, bo nie mieszkamy razem.
Czemu?
<laughs> A no właśnie, i pokażę wam jedną fajną rzecz, którą ja wymyśliłam. Patrzcie. Można z tego robić bańki!
Ej, no właśnie.
Nagramy chyba odcinek z bańkami, nie?
Okej.
A więc idź po swoje bańki.
To kończ filmik.
To pa!